Czy dziś nam się uda? Oto jest pytanie. Witaj w grze Farthest Frontier, z tej strony Oliwia i celem dzisiejszego odcinka jest osiągnięcie poziomu trzeciego naszego centrum miasta i nie odejdę, póki tego nie osiągnę. Pozostało nam spełnić jedno wymaganie, to jest mieć 150 mieszkańców w wiosce. Zadowolenie ogólnie nie jest jakieś zbyt dobre, ale widzę, że to głównie ze względu na żywność. Sprawdzę zatem, jak tam pola nasze. Akurat nie jest pora zbiorów, także mam nadzieję, że trochę tego jedzenia będzie jednak. Tu był len, tu była pszenica, tutaj kapusta. Nic i nic. Z pewnością jedno z tych pól mogłoby jeszcze nam sadzić jakieś warzywa, bo tego jedzenia jest troszkę za mało jednak. Okazuje się, że magazyn naszej faktorii jest pełny. Oto zaskoczenie. Mamy w tym momencie tylko 280 produktów i magazyn już jest pełny. Nigdzie nie mam informacji, ile tak naprawdę mogę tutaj zmieścić. Jak zrobimy upgrade'a, no to będziemy mieli zwiększoną pojemność magazynu, ale nie jest napisane dokładnie na ile. Okazuje się, że zabrakło nam w naszym wiatraku ciężkich narzędzi i nie możemy przez to pracować. To jest duży problem, bo zepsuło nam się właśnie 790 ziarna. Mamy ogólnie go bardzo dużo i nie możemy go zużyć w tym momencie. Sprawdzę zatem, czy mamy pszenicę zaplanowaną na przyszły rok i podmienię na coś innego, no bo to jest bez sensu w tym momencie. W przyszłym roku pszenica znajduje się tylko na jednym polu, także coś tutaj innego wykombinujemy, może jakąś właśnie kapustę, więcej warzyw, więcej jedzenia. No i spróbujemy przetrwać jakoś tą zimę. Czekamy na wiosnę, na nowych handlarzy i chcemy kupić właśnie te ciężkie narzędzia, no i krowy. To jest mój plan. Mamy 49 robotników. Zobaczę, czy oni mają w ogóle cokolwiek wyznaczone. Zbierają jagódki, ale o tej porze roku nie ma jagódek. Trzeba by było wyznaczyć im na przykład drzewa tutaj, bo tutaj będziemy się rozbudowywać tak czy siak, jak i te kamienie. Mogę również dodać więcej osób, na przykład do kopalni złota. Niech kopią, jak są ludzie, to niech kopią. Zostało 184 rudy, także wyzbieramy wszystko do końca i tyle. Nawet dam na fulla. To samo zrobię z gliną.
Piasku też można by więcej nazbierać i pozostał nam węgiel. No i niech zbierają. Można by było pomyśleć o zwiększeniu ilości wież w tym momencie. O, pole zostanie nawiezione, w porządku. A tu mamy problem? No tak, w sumie płodność słabo, słabo to wygląda. Wymaga naprawy pasieka. Proszę bardzo. I teraz tak, wieżę. Zróbmy kolejną gdzieś tutaj, tak żeby się te okręgi stykały. Zauważyłam, że im wyżej wieżę postawimy, tym mamy lepszy bonus, co jest logiczne, lepsza widoczność. Także może gdzieś tutaj nawet to postawię. Kolejną pasowałoby przy tych budynkach, bo tutaj nic ich nie chroni w tym momencie. Bonus nie jest za duży, ale zawsze jakaś ochrona jest. No i na razie to by było na tyle. I mamy drapieżniki. Ile tu jest ludzi? Dwoje tylko, to nie dacie rady. A, troje, ale i tak uciekajcie, uciekajcie. Do wieży. Dobra, poradzili sobie. Mamy nowy rok i pomyślałam sobie, że może postawię kolejną pasiekę. Na przykład gdzieś z drugiej strony. Tutaj mamy dobrą premię do miodu, także może być. Zbliża się do nas pierwszy kupiec w tym roku. I co my tu mamy? Super, możemy mu sprzedać kilka rzeczy. Odzież lnianą, ceramikę i możemy kupić ciężkie narzędzia. Bardzo drogo, ale i tak je kupię. <laughs> Muszę. Po prostu muszę. Zacznę od tych ciężkich narzędzi i jedną sztukę chciałabym wziąć od razu na zapas więcej, ale są strasznie drogie. W sumie zaraz się pojawi kolejny kupiec. Ja się wstrzymam. <laughs> Tak, ale temu można sprzedać ceramikę i odzież, bo po dobrej cenie. Musimy przynieść przedmioty. 10 tego i 25 tego. Zanim przyniosą, to już zdąży się pojawić kolejny kupiec. Dobra, nie ma na co czekać. Ja w sumie chcę, żeby oni robili tą mąkę. To jest bardzo, bardzo ważne. Także jedną kupię po prostu w tej chwili. W tym momencie wiatrak. Okej, Ilwin gromadzi ciężkie narzędzia. Super, ja bym tu od razu drugą osobę wrzuciła. Niech pracują. Ile mamy w ogóle jeszcze? Jeszcze mamy 1000. Bałam się, że jeszcze więcej nam się zepsuło, ale nie. A wracając do faktorii, możemy sprzedać ceramikę.
Chciałabym tworzyć więcej odzieży lnianej. Szewc, garbarnia. Tutaj budynek tkacza, 2. Ponieważ ile my mamy tego? 582, no właśnie, niech robią, niech robią. Jak mamy ludzi, to nawet czwórka niech siedzi. Jak już zużyją wszystko, to kogoś stąd wyrzucę. Okej, doszedł i kolejny kupiec. Co on ma? Okej, jemu sprzedać nie mamy co. Moglibyśmy kupić jedzenie. Ja nie za bardzo lubię tego robić, ale jest ciężko. Kupimy 100 mięsa. Zaczęła wpadać mąka, mamy już 100 sztuk, także ja chyba dorzucę kogoś do piekarni, aby z tym jedzeniem podgonili. No i też niech zbierają ludzie jagody. Nie ma co marnować zasobów. Odkryliśmy kawałek terenu i jest węgiel, żwirownia, żwirownia, ale nadal nie ma żelaza. I tu też zbliżamy się do góry, także koniec mapy tutaj jest znowu. Porwę jakąś osobę i zwiedzę dalej, jak już to jest w sumie końcówka. Kolejna żwirownia i węgiel. No i dobra, to by było na tyle w tym miejscu. Zero żelaza nadal. O, popatrzcie, 12 osób chce do nas dołączyć. Oczywiście. Dzięki temu co? 151 osób. Super sprawa. Dobra, niech ta osoba tutaj dokończy, a ja lecę do centrum. No i w końcu. I mamy nawet złoto. Ulepsz. Ale jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać. Czy my możemy zrobić tu jakiś priorytet? Możemy, oczywiście, proszę. Znowu drapieżniki. Uciekaj. Pomóżcie. Dwie wieże tutaj bronią. Także nie będzie problemu żadnego. No i po sprawie. Tak z ciekawości chciałam zaglądnąć, czy w końcu ten dom się upgrade'ował, ale tak. Mamy to tutaj tylko nie, ale chyba tu po prostu jest za mała atrakcyjność. Tak, 1%. Także coś trzeba będzie po prostu zasadzić. O! I tutaj dwa kolejne upgrade'y. Pięknie. Dobra, nareszcie mamy w centrum wszystkie zasoby.
Jest! 24 rok. Czyli w 24 roku udało się osiągnąć poziom trzeci w centrum. Muszę to sobie zapamiętać, jakbym robiła przyszłe serie, żeby porównać. Mam nadzieję, że następnym razem <laughs> pójdzie mi szybciej. Wow! Więcej osób chce dołączyć do twojej osady. Ludzie z zewnątrz postrzegają nasze miasto jako trochę nudne, ale teatr z pewnością ożywiłby atmosferę. Zbuduj teatr, aby zaspokoić zapotrzebowanie mieszkańców na rozrywkę i przyciągnąć nowych mieszkańców. Dobra, w ogóle <laughs> teatr teatrem, ale my mamy bardzo dużo nowych budynków. Zaraz je prześledzę, ale widzę, że sporo budynków potrzebuje naprawy. Dobra. No i dobra, od początku. Poziom trzeci, udogodnienia i usługi. Pub. Barman w pubie serwuje piwo spragnionym mieszkańcom, którzy potrzebują się wyluzować. Puby pozwalają mieszkańcom się rozerwać i zwiększają ilość pobieranego podatku dochodowego, który zależy od ilości sprzedanego piwa. Piwo podnosi poziom zadowolenia, ale ktoś, kto pije dużo piwa, staje się agresywny. Mamy zablokowany budynek apteka. Wymagania to szpital. Ok, i tu mamy szpital? Szpital to być może chata uzdrowiciela na poziomie drugim. Zobaczymy. Tak, bo to jest ta sama ikona. Dobra. O, i tutaj będziemy potrzebowali miodku. Teatr oczywiście zapewnia też rozrywkę. I to jest lepsze niż pub, bo przynajmniej nie będziemy mieli agresywnych mieszkańców. Mieszkania, tu się nic nie zmienia. Magazyn poziom trzeci, bednarze z użyciem żelaza i desek produkują beczki. Super. Produkcja żywności na poziomie trzecim to serowar, ale my nawet nie mamy jeszcze mleka. I konserwator żywności. I tutaj z owocków, warzyw robimy różne przetwory. No i zasoby, to jest chyba pierwsza rzecz, za którą trzeba się zabrać. Warsztat meblowy, spoko, ale... A i tutaj będę potrzebowała ciężkich narzędzi. Browar na później, odlewnia. To na pewno chcę i to nawet nie wiem, czy nie kilka takich budynków, tylko tu znowu te ciężkie narzędzia. Super, że mamy wiosnę, bo będziemy mogli kupić takie narzędzia. Kuźnia kowala, też ekstra, cegielnia. O, cegielnia. Ja chyba od razu to wybuduję. I gdzieś blisko cegły.
O nie! Nie teraz! Osada jest atakowana. Cegielnia powstanie tutaj, a ja tymczasem muszę się zająć atakiem. 22 napastników, no nie. Chyba w międzyczasie powstanie tutaj wieża też. Zobaczę, z której strony oni idą w sumie, bo może nie będzie to potrzebne. A, oczywiście z tej strony idą. Raczej nie zdążę wybudować, ale spróbuję. Może być tutaj. Idą jeszcze od strony wody, to tutaj też by się przydała wieża. I ja tutaj będą straty w tych strefach właśnie mniejszych bez wież, niestety. Ale to powolutku będziemy nad tym pracować. Tutaj kolejna wieża. I tak oni w zasadzie idą wszyscy właśnie od strony wody. Próbuję w takim razie zebrać ludzi z góry. Tutaj, gdzieś w tej okolicy. Ale będziemy czekać, aż się troszkę zbliżą. No i idzie też kupiec. Wszystko naraz, no. Nie lubię, nie ogarniam, jak jest <laughs> tyle rzeczy naraz. Chodźcie ludzie wszyscy. O matko, jeszcze z tej strony. Dlaczego ja tego wcześniej nie widziałam? Myślę, że wszyscy muszą uciec i po prostu zostawimy to w spokoju. Chociaż chodźcie, chodźcie tutaj atakować. Tu mamy też wieżę, tyle dobrze. Tych kilku ludzi niech pomoże z atakiem. Niestety jakiś budynek został zniszczony z tej strony. No. I to była piwnica ziemna. No ja liczę się ze stratami, nie dam rady tego ochronić w tym momencie bez wieży. Też nie chcę, żeby moi ludzie się tak bardzo jakoś rozdzielali. Tutaj kilku biegnie. Próbuję doprowadzić tutaj ludzi, zobaczymy, czy się uda. 4 napastników zostało już zabitych. To spoko, ale to i tak mało. Mamy kupca, ja chcę na to zobaczyć, także na pauzie sobie zerknę. Moglibyśmy sprzedać drewno po dobrej cenie. Spoko. Ona nam na szczęście oferuje ciężkie narzędzia, niestety po wysokiej cenie. Ale tak, ja teraz jak wydam złoto, to przynajmniej nie ukradną mi tego złota. Ja dodam sobie tutaj troszkę tego złota, bo potrzebuję go więcej. Kupię już teraz jedną sztukę. Kupi, przenieś i czekamy jeszcze na złoto. No i dobra, patrzymy, gdzie oni jeszcze są, co możemy zrobić. Tutaj u góry atakują. Tu zabity, zabity. Tutaj coś nam... Tutaj jeden już nam ukradł ceramikę. Gdzie ci ludzie? No chodźcie, chodźcie, atakujcie.
Tutaj atakujcie tutaj. Zdewastowali nam tą strefę i co? Oni sobie tak stoją? Nie wiem. Na razie nie będę się nimi interesować. Tutaj są ważniejsze rzeczy. Wy moglibyście atakować tego, wy moglibyście atakować tego. I może jakoś nam się uda. Zobaczymy. Dobra, lecimy dalej. Tu ktoś ucieka. W miarę nam się udało tam poskromić ich, ale tutaj kolejnych dwóch biegnie. Myślę, że damy radę. I co, to by było na tyle? Tutaj jeszcze jeden. Damy radę, czy nie damy? Nie mamy broni. Tak, nie damy rady. Chyba uciekajcie. Ogólnie kilku napastników nam uciekło. Tutaj wydaje mi się, że już jest ostatni. Ale zobaczymy. 18 napastników zabitych. Dobra, jeszcze tutaj, ale oni uciekają i niestety, no tutaj już nie damy rady. Tu jest jedna osoba, która mam nadzieję, że w ogóle przeżyje. Coś tam ukradł. Chyba. Chociaż jak się nie pojawiła ikonka, to chyba nie. Jest nadzieja, że nie. I tutaj też ucieka. No nic, nic z tym nie zrobimy. Ewentualnie możemy spróbować tą, która jest ranna. Co z tego będzie? A, dobra, nie ma szans. Okej, teraz no nadzieję mam, że zdążę wybudować tę wieżę na następny raz. Jeśli chodzi o kupca, to sprzedam drewno. Już teraz się nie boję. Sprzedaj. I przyniosę kolejne 100 drewna. Kupię również... Jeszcze chwilę poczekam. W sumie chciałam kupić ciężkie narzędzia, ale poczekam na drugiego kupca. On raczej nie będzie miał, bo ja widzę, że ona tutaj przynosi zawsze jakąś właśnie jakieś narzędzia, broń i tego typu rzeczy. A ten drugi żywność, lekarstwa, ale poczekać możemy. Mam nadzieję tylko, że nam działa ten wiatrak. Tak, tutaj mamy te narzędzia. I tak, z pewnością mamy problem z pracownikami.
Okej, teraz wygląda wszystko dobrze. No i dobra, mamy podsumowanie. Zabiliśmy 18 z 22, zginęło 4 osoby nam. No i skradli jedzenie. No mam nadzieję, że damy radę bez jedzenia. Idzie drugi kupiec. Mogę zresztą sprzedać kolejne 100 desek tutaj. No i spoko, wzbogacamy się. I skoro tak, to przyniosę jeszcze 100. Skoro tak to szybko poszło. Kupiec 2. Kupiec 2 może kupić od nas koszyki po dobrej cenie. No, spróbujemy przynieść 10. On sprzedaje, tak jak myślałam, jakąś żywność i tego typu rzeczy. To nas nie interesuje. Kupimy zatem tutaj ciężkie narzędzia. Kupimy 2 sztuki. Na razie nie chcę więcej złota trafić. Kup i przenieś. Bo będziemy już w tym roku budować kolejne budowle, także musimy to mieć. Chciałabym też broń, ale to wszystko jest takie drogie. Może tą. Ta jest strasznie droga. Niedługo będziemy robić własną broń, także na razie tą prowizoryczną kupię ze 4 sztuki. Nie wiem, ile nam tam potrzeba. Na razie niech będzie. No i to, co teraz mnie najbardziej interesuje, to jest odlewnia i myślę, że nie jedna właśnie, żeby robić i żelazo, i złoto w jednym czasie. Zobaczymy zresztą, jak to wygląda. Może tutaj koło tego złota. Też będzie bliżej od żelaza, bo podejrzewam, że oni składują gdzieś tam to żelazo. Na razie jedna. Nie mamy też za dużo ciężkich narzędzi, a chciałabym od razu kuźnię kowala. Ale póki nie mamy stałego wpływu sztabek żelaza, to w sumie nie ma sensu jeszcze tego stawiać. Chyba zrobię drugą odlewnię. Albo dobra, poczekam, niech się ta wybuduje. Priorytet. Zastanawiam się, czy nie zacząć robić ogrodzenia, przynajmniej tutaj w okolicy centrum. Co w ogóle trzeba, by nasi mieszkańcy się upgrade'owali teraz? O wiele, wiele więcej atrakcyjności, a oprócz tego świece i 3 rodzaje żywności. To w zasadzie mamy zapewnione, bo świece się tworzą. Żywność, no też się staram, ale atrakcyjność, coś będzie trzeba tutaj wstawić. Zdecydowanie. Myślę, że postawię póki co wieżę z drugiej strony. Tutaj z góry będzie miała dobry zasięg i też zahaczy o centrum. Spójrzmy też na te ruiny. Trzeba to odbudować. I chyba wszystko, tak?
I kupcowi możemy sprzedać koszyki w końcu. Chciałabym też stworzyć już szklarza, bo szkło stworzone przez niego będziemy używać do przetworów. I to bardzo, bardzo brudzi. No gdzieś w takim razie tutaj go wstawimy. Jak i tak tutaj mamy już <laughs> niezaprzyjemnie. Okej, odlewnia jest już gotowa. I jak to wygląda? Aha, oni robią w sumie raz to, raz to. Czyli wcale nie trzeba tutaj dwóch odlewni. Będą produkować po prostu raz to, raz to, na to wygląda. Ja bym tutaj dodała full osób. Niech pracują, bo my mamy bardzo dużo tych surowców. I zobaczymy, jak to będzie szło. No i mamy już również cegielnię. I tutaj w sumie nic nie musimy w tym momencie robić. Dwie osoby, spoko, myślę, że mogą być dwie. A, tutaj potrzebujemy już 125 cegieł, to może dołożę tutaj jeszcze dwie osoby. Niech robią, mamy dużo gliny. Tak, i w glinie robi full też ekipa, także spoko, to powinno hulać tutaj. Także ten szklarz sobie jeszcze troszkę poczeka, ale ja bym chciała w takim razie zaplanować kuźnię kowala, bo ona może być już wybudowana, jeśli mamy ciężkie narzędzia. Nie wiem, zaraz sprawdzę, <laughs> czy mamy w ogóle. Kuźnia może znajdować się na przykład tutaj. I ciężkich narzędzi... O, mamy jedno! Jak to się stało? Było 0 i jest 1, także super. W takim razie z priorytetem i dołożę tutaj pracowników. Niech to mi szybciutko robią. I proszę, pokazały nam się jakieś nowe upgrade'y. O, drapieżnik, uciekaj. Uciekajcie. Lepiej by było chyba w drugą stronę. <laughs> Ojej, mam nadzieję, że przeżyją. Tutaj, tutaj do tych dwóch wież. Dobra, uciekł, spoko. Już możecie tam się uspokoić. No, powracając do tych upgrade'ów, bo oprócz studni, które były już wcześniej, mamy w tej chwili chatkę myśliwego gotową do upgrade'u. Dodatkowe przedmioty, zwiększono trwałość po prostu. Spoko. I potrzebujemy żelazo. No, z tym żelazem to jeszcze się właśnie wstrzymamy, bo raczej jeszcze nie wyprodukowaliśmy, chociaż jest 5 żelaza. I myślę, że nawet wolałabym, żeby oni robili więcej żelaza.
Czyli na przykład 3 żelaza i 1 złoto. Niech sobie to złoto powolutku robią, ale przede wszystkim żelazo. Myślę, że pierwszą studnią, jaką chciałabym zupgrade'ować, jest chyba ta tutaj, bo myślę, że szybciej tutaj osiągniemy wyższy poziom tych domków, bo mamy miejsce na dobudowanie czegokolwiek. Tam na wzgórzu będzie ciężej. Także może to zróbmy i zobaczymy, bo wtedy będziemy mieli zwiększoną pojemność, atrakcyjność. Właśnie o to mi chodzi. No dobra. Nasze pierwsze 5 sztabek żelaza wyprodukowane przez nas pójdzie na tą właśnie studnię. Jest satysfakcja. <laughs> No i kupiec. No i super. No i nawet moglibyśmy coś sprzedać. Przenieśmy 30. Przenieśmy tego 20. Tego możemy też przenieść troszkę. A co on sprzedaje? Znów te ciężkie narzędzia po wyższej cenie, <laughs> ale nie aż tak strasznie wysokiej znowu. Także kupię może 2 znowu. Nie chcę przesadzać. Czy nam brakuje ogólnie broni? Czy ktoś się skarży? Tak, brakuje nam. Chyba tylko jednej. O, skończyła się ruda, złota. No trudno. Wydobyliśmy wszystko. Także budynek do wyburzenia. Możemy sprzedać ceramikę. Sprzedam też już tą odzież, która jest. I na razie tyle. Pasowałoby wybudować mi w tej okolicy gdzieś kolejną część miasta, bo tutaj znowu mamy ten bonus do ryb i mamy wierzbę. Tu, tu i tu jest jeszcze bonus. Tak, to by było super. Zresztą w przyszłościowo patrzeć, to jest tu też glina i jelenie. Także chyba tą stroną poprowadzimy tym razem. Tak, stąd drogę. Od razu tymczasowe schronienie. Kilka chatek wędkarskich. W sumie 3 by było dobrze mieć. I chata zbieracza też by się przydała. No i oczywiście jakiś magazyn żywności. I to by była piwnica ziemna, tak? Tak, bo bednarz to już co innego.
Oj, daleko mają chłopy, daleko. Idą, cała gromada idzie w tym kierunku. No ale czas się rozwijać. Można by było od razu wieżę zrobić, ale na razie się tym nie zajmuję. Mamy kuźnię kowala. I czy mamy jeszcze jakieś żelazo? Ono się chyba w miarę szybko produkuje, bo tam dużo osób działa. Także niech robią dwa narzędzia, dwa miecze i jedne ciężkie narzędzia. Tak by było dobrze. No myślę już, że w bliskiej przyszłości zacznę budować jakieś mury. Ta okolica jest dla mnie teraz bardzo cenna. Centrum na górze. No i w zasadzie tak, to są te najważniejsze strefy. Tu są jakieś problemy. Remont, <laughs> remont, no. I okej, kompostownik trzeba by było gdzieś z tej strony kolejny wybudować, bo ten jeden, jak widać, nie daje rady. Być może jest za, za daleko. Lub jedna osoba już nie da rady przy takiej ilości ludzi, nie wiem. Co by nie było, to pasuje to wybudować. Prawdopodobnie koło bydła się przyda. Nie wiem, jak to będzie współgrało z tymi budynkami dookoła, ale chciałabym to postawić tutaj. Jak tam nasza nowa strefa? No, dzieje się, dzieje. Miasto pięknie się rozrasta. Tobie dziękuję bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że zobaczymy się następnym razem. Cześć!